Deniss, musisz być z siebie zadowolony. Dałeś świetną zmianę, bo trzeba też zauważyć, że ty ten rzut rożny wywalczyłeś, po którym padła bramka, twoja bramka na dwa do jednego. No i raz, że twój gol, no i dwa, taki gol, który daje Cracovii trzy punkty.
No, najpierw cieszę się z tego, że zdobyliśmy w takim ciężkim meczu trzy punkty, bo wszyscy widzieli, że myślę, że nie zagraliśmy bardzo dobry mecz w pierwszej połowie, w drugiej był taki już wyrównany. Górnik miał też swoje okazje, ale teraz w szatni cieszymy się z tego, że zdobyliśmy ważne bardzo trzy punkty.
Tak z perspektywy trybun ten twój gol wyglądał tak, jakby ta centra była na tyle idealna, że po prostu spadła tam, gdzie byłeś akurat ty. Też tak faktycznie to odczułeś?
No, centra Budzika była bardzo dobra, ale ogólnie nie musiałem wchodzić, bo trener powiedział, że musi zostać, ale myślę, że dobra, wejdę, no i strzeliłem to, no. Bardzo jestem zadowolony z tego.
To jest twój drugi gol dla Cracovii, ten pierwszy w meczu z Jagiellonią Białystok i pewnie ten dzisiejszy to tak, taki prawdziwy gol z prawdziwego zdarzenia, bo w końcu taki, który daje Cracovii punkty, no bo w Białymstoku punktów nie było.
No i jestem podwójnie z tego zadowolony, że <clears throat> zdobyliśmy trzy punkty i że trafiłem do bramki. No i co? No i musimy teraz odpocząć i zacząć pracować, żeby następny mecz z Piastem zagrać jeszcze lepiej niż dzisiaj i wywalczyć kolejne punkty.
Czy znasz takie nazwisko jak Włodzimierz Smolarek? Bo to taki znany polski były piłkarz. Pytam, bo tak zachowywałeś się w końcówce meczu, że tam uciekałeś do narożnika boiska, no i starałeś się jak najdłużej piłkę utrzymać. Właśnie tak pamiętamy pana Włodzimierza, świętej pamięci już.
No, to, to, to robiłem, bo trener mnie kazał, krzyczał, żeby trzymał, trzymał tą piłkę i myślę, jakieś kilka minut zrobiliśmy z tego. I ja, później Budzik, no i my poszło to dla nas dobrze, no i zwycięstwo.
Jeszcze chciałem zapytać o taką e, trochę czarniejszą stronę tego dzisiejszego meczu, czyli o tą e, pierwszą połowę. No ty oglądałeś ją z perspektywy e, boksu rezerwowych. Jak myślisz, e, z czego wynika to, że często Cracovia wchodzi w mecze, czy w drugie połowy właśnie tak, no nie najlepiej?
No, jak to oglądałem, bo zawsze tracimy takie łatwe bramki. Trener też powiedział teraz po meczu, że takie bardzo łatwe, oddajemy bramki takie. Bardzo dobrze, że nawet nie zagraliśmy, zagraliśmy niedobrze w tej pierwszej połowie, ale w końcówce strzeliliśmy na jeden jeden. Ta bramka Mirosława była bardzo potrzebna. Myślę, że jakby nie było tej bramki, no bardzo ciężko było zdobyć trzy punkty. Udało się strzelić do przerwy, no i druga połowa była, myślę, już do naszego wykonania. No i zrobiliśmy trzy punkty.
Powiedz mi jeszcze na koniec, sporo było pod twoim adresem krytyki, że jesteś nieskuteczny, no, że, że nie grasz tak, jak oczekiwano by tego od ciebie. Mówię jeszcze o poprzednim sezonie, teraz w końcu zacząłeś strzelać. Jak na napastnika przystało, to dodaje ci takiej pewności siebie, z każdym meczem jest ci łatwiej grać?
No, łatwiej tak, może jakiś spadł, jakiś stres, ale ogólnie, jak mówiłem kilka razy w wywiadach, że to dziękuję, Dzięki trenerowi, który daje szansę, który wierzy we mnie na treningach i daje grać i gadamy z nim. No i bardzo dziękuję trenerowi.
Denis, ty myślisz, że dzięki takim bramkom właśnie, jak, takim ważnym bramkom jak, jak, jak dzisiaj, walczysz sobie miejsce w pierwszym składzie i wyjdziesz w następnym meczu już jako podstawowy?
Nie wiem, nie wiem. Ciężko mi powiedzieć. Najważniejsze, żeby zdobywaliśmy punkty, bo nie jesteśmy liderem Ekstraklasy, a jesteśmy drużyną, którą walczy o ósemkę. No i naszym głównym celem jest, żeby każdy z ile nas trzydziestu chłopaków walczył o, o trzy punkty w każdym meczu. Był razem i w szatni, i na boisku.
Ale na pewno ty też masz takie ambicje, żeby no, dokładać większą cegiełkę do tego, do tych sukcesów, nie tylko jako zmiennik, ale jako podstawowy zawodnik.
No tak, każdy chce grać od pierwszych minut, ale jak nie gra z pierwszych minut, no jak widzieli, można wyjść na dziesięć minut, coś tam dobrego zrobić. No i bardzo zadowolony z tego jestem.
Bo byłeś trochę rozczarowany, że nie wyszedłeś jednak w podstawowym składzie, bo wcześniej grałeś w, w kilka meczów w podstawowym, chociaż w Poznaniu nawet minuty.
Mhm. E, chodzi o dzisiejszy mecz, że aha.
Tak, tak, że, że, że zacząłeś.
A, no, rozczarowany nie byłem, bo, bo była przerwa na kadrę, rozmowy miałem z trenerem, będę grał, nie będę, już wiedział, wiedziałem przez kilka dni, że, że no, nie będę grał w pierwszym składzie, ale nie byłem z tego bardzo rozczarowany, bo jestem z trenerem w kontakcie i wszystko jest w dobrej drodze.